Podczas grudniowej sesji radni miejscy podjęli uchwałę w sprawie przekazania Komendzie Powiatowej Policji w Ełku środków finansowych na remont pomieszczeń dla osób zatrzymanych i doprowadzonych do wytrzeźwienia. W ten sposób miasto realizuje swoje zobowiązania od dwa tysiące siódmego roku, gdy zlikwidowano Izbę Wytrzeźwień.
Trzeba zaznaczyć, że z tego tytułu w naszym budżecie pozostało rocznie, pozostaje rocznie około pół miliona złotych. Wtedy też zobowiązaliśmy się, że będziemy wspierać działania policji, bo od tego czasu to ona przejęła to zadanie i każdego roku finansujemy lekarza, który przyjmuje osoby zatrzymane do wytrzeźwienia.
Finansowane są prace remontowe i wyposażenie pomieszczeń. W tym roku na ten cel przekazano piętnaście tysięcy złotych, które pochodzą z budżetu miasta jeszcze z dwa tysiące dwunastego roku. Za tę kwotę między innymi wymieniona zostanie posadzka, oświetlenie oraz drzwi w pomieszczeniu dla osób zatrzymanych.
Ta kwota jeszcze nie wystarczy na zakończenie remontu. Łączny koszt tego remontu to wyniósł dwieście sześćdziesiąt tysięcy od dwa tysiące siódmego roku. Ten remont cały czas jakby kontynuujemy. Część środków pochodziła z Komendy Wojewódzkiej Policji, natomiast gro środków pochodzi z samorządu.
Rocznie przez celę przewija się około dwóch i pół tysiąca osób, z czego prawie półtora tysiąca to zatrzymani do wytrzeźwienia. Koszt takiego pobytu to sto dwa złote.
Te pieniądze są dochodami budżetu państwa, także my z tych pieniędzy jako jednostka, jako policja nie korzystamy. Te środki są odprowadzane do budżetu państwa.
Gorzej jest ze ściągalnością zaległości. Te kształtują się w granicy zaledwie trzydziestu procent.